Dzień dobry, nazywam się Mateusz Piątek, jestem produkt managerem rozwiązania Safetica, które jest rozwiązaniem klasy DLP, a więc ma zapobiegać wyciekom danych z naszej organizacji. Jednym z elementów tego rozwiązania jest tak zwany moduł audytor, który jest osobno licencjonowany, którego głównym zadaniem jest odpowiedzieć nam na pytanie, jak naprawdę pracują nasi pracownicy, i to właśnie będę chciał w tym krótkim filmie Państwu pokazać. To, co w tej chwili widzimy na ekranie, to jest konsola zarządzająca rozwiązania Safetica, w której to właśnie te informacje możemy uzyskać. Po lewej stronie, jak widzimy, jest cała struktura naszej firmy, więc pracownik, komputer oraz grupy. Całość wdrożenia tego oprogramowania, aby uzyskać taką sytuację, czy informacje, które za chwilę będę pokazał, jest tak naprawdę bardzo prosta. Składa się z trzech krótkich etapów, ale o tym to już na koniec parę słów powiem. Przechodząc już stricte do modułu audytor. Skoro ma nam odpowiedzieć na pytanie, jak pracują pracownicy, to znaczy, że będziemy chcieli monitorować ich aktywności. W związku z czym, co będziemy monitorować? Będziemy monitorować aplikacje, które są uruchamiane, urządzenia, które są podpinane do służbowych komputerów, strony internetowe, które odwiedzają pracownicy, wiadomości e-mail, które wysyłają i tak dalej, i tak dalej, po to, żeby właśnie dowiedzieć się, jak pracują. Przejdźmy do pierwszej zakładki, a więc do zakładki aplikacje. Tutaj producent przygotował szereg widoków, z których możemy skorzystać, na przykład najczęściej używane aplikacje. Wybieramy taki widok i mamy informację, które aplikacje są najczęściej wykorzystywane przez naszych pracowników i którzy pracownicy są najbardziej aktywni w tym zakresie czasu, który tutaj został wybrany. Możemy też stworzyć własne widoki, a następnie je zapisać. Tutaj widzę kategorię aplikacji, a więc producent pozwala na pogrupowanie aplikacji, żebyśmy nie widzieli całej listy. Na przykład jeżeli wykorzystujemy więcej aplikacji do file sharingu, na przykład całą listę, to możemy chcieć je widzieć pod jedną pozycją. Tu akurat jest tylko Microsoft OneDrive. Do czego nam się to może przydać? No jeżeli przyjmiemy założenie, że nasi pracownicy w dużej mierze mają pracować w oparciu o klienta pocztowego e-mail, to możemy zobaczyć, ile realnie czasu spędzają w aplikacji pocztowej Microsoft Outlook. Oczywiście tutaj ten widok jest widoczny, to znaczy widzę tych pracowników, widzę aktywny czas spędzony w tej aplikacji. O tym aktywnym czasie jeszcze za chwilę parę słów powiem i już w tym momencie jestem w stanie ich porównać. Ale jeżeli chcę, to dodatkowo mogę stworzyć filtr na danej aplikacji po to, żeby zobaczyć tylko aplikację Outlook.
Mam ten sam widok jakby uproszczony, ale tutaj zmieniły się wykresy, które pokazują, którzy użytkownicy są najbardziej aktywni, a więc spędzają w tej aplikacji najwięcej czasu. Zobaczmy jeszcze w takim razie, jeżeli chodzi o aplikację związaną z przeglądaniem internetu, a więc web browser, jakie te aplikacje są uruchamiane. No widzimy, że w zasadzie wszystkie chyba możliwe. Zobaczmy w takim razie w dniu dzisiejszym, jak sytuacja wyglądała, ponieważ dzisiaj mam jednego pracownika, który pracuje zdalnie, rzeczywiście. No, pracuje 45 minut, z czego 5 minut spędził w aplikacji właśnie do przeglądania internetu. Zauważcie Państwo, że klienta pocztowego tutaj nie widzimy, a więc poczta jeszcze nie jest uruchomiona. Co w takim razie ten pracownik dzisiaj robił? No, przeglądał internet. Idźmy dalej. Skoro przeglądał internet, chcielibyśmy się pewnie dowiedzieć, co takiego dokładnie w nim robił, więc przejdę sobie do zakładki strony internetowe. Ten zakres czasu zostawię na dniu dzisiejszym tylko dla tego jednego pracownika, choć oczywiście mogę tego pracownika wybrać z naszego drzewka i wówczas całość będzie się odnosiła tylko do tego jednego pracownika. Wykorzystywał przeglądarkę internetową i przeglądał strony internetowe z różnych kategorii. Ta kategoria, która by mnie tutaj interesowała, to jest kategoria niekoniecznie związana z pracą, w której spędził 4 minuty. No i tutaj widzę dokładny link, na którym jeśli chcę, to kliknę i zobaczę, co dokładnie pracownik oglądał, ile czasu mu to zajęło w tym konkretnym dniu. Oczywiście rozszerzając ten zakres, zobaczę tych informacji dużo więcej, bo zobaczę tak naprawdę też większą ilość użytkowników. Dzisiaj tylko jeden pracownik był zalogowany do komputera. I tak jak mówię, te strony internetowe są skategoryzowane również przez producenta. Producent dostarcza również w tym etapie różne widoki, na przykład wykorzystywanie internetu, gdzie zobaczymy informacje o tym, którzy pracownicy na które strony wchodzą i tak dalej, i tak dalej. Całość tych widoków jesteśmy w stanie wyeksportować zarówno do PDF-a, jak i do Excela i to możemy zrobić na każdej zakładce. No i w praktyce zyskujemy wiedzę o tym, co tak naprawdę ten pracownik w internecie robi. Ja powiedziałem w przypadku aplikacji, że nasi pracownicy spędzają trochę czasu w kliencie pocztowym. Być może chcielibyśmy wiedzieć, na ile są produktywni w tym zakresie i mamy tutaj zakładkę wiadomości e-mail. I chcielibyśmy widzieć tak naprawdę, ile maili jest wysyłanych, ile odbieranych. Tutaj mamy maile odebrane, dla tego pracownika był to jeden mail, ten pracownik odebrał 4 maile, ten odebrał 15 maili. Zobaczmy, ile maili jest wysyłanych. Tutaj widzimy, że najbardziej aktywny użytkownik to jest pan Jan, to jest ten użytkownik.
I tu mamy szczegóły, jakie maile były wysyłane. Możemy też zobaczyć szczegóły tej wiadomości. Jak pewnie Państwo widzicie, nie zobaczymy tutaj treści tej wiadomości. Jest to motywowane względami prawnymi. Nie chcemy tutaj, aby pracownik poczuł się inwigilowany, ale mamy informację co do ilości, więc jesteśmy w stanie mniej więcej oszacować produktywność tego pracownika, jeżeli chcemy ją mierzyć właśnie kwestią odebranych czy wysłanych maili. Wspominałem w aplikacjach również o tak zwanym aktywnym czasie i tutaj wrócę na chwilę do stron internetowych. Aktywny czas oznacza, że dany pracownik rzeczywiście spędził czas na danej stronie internetowej. To znaczy, jeżeli pracownik uruchomił YouTube'a, puścił na nim muzykę, a następnie zmienił przeglądarkę albo otworzył kolejną kartę, to oprogramowanie Safetica pokaże 3-5 sekund czasu, bo tyle realnie było potrzebne, żebyśmy włączyli YouTube'a. Później użytkownik przeszedł do innej karty, w związku z czym ten czas jest liczony już zupełnie w innym miejscu. Ostatnie dwa aspekty, które chciałbym Państwu w tym krótkim filmie pokazać, to jest zakładka pliki, która ma nam pokazać wszystkie operacje na wszystkich plikach wykonywane przez wszystkich użytkowników. Zatem jeżeli interesuje nas, jakie pliki pracownicy pobierają z internetu, to tutaj uzyskamy taką informację. Jeżeli interesuje nas, jakie pliki były kasowane, czy kto skasował dany plik na przykład z serwera, kiedy to było i tak dalej, to tego typu informacje tutaj znajdziemy, ale również jeżeli mamy podejrzenie, że nasi pracownicy na przykład wysyłają pliki na prywatną pocztę, ponieważ w stronach internetowych znaleźliśmy taką informację, to tutaj również zmieniając typ docelowy na prywatną pocztę, będziemy w stanie te informacje uzyskać, o ile zdarzenie miało w tym okresie czasu miejsce. Ja sobie zmienię ten zakres czasu, aby zobaczyć nieco więcej informacji. No i istotnie widzimy tu operację przesyłania na prywatnego maila pliku o takich nazwach, które znajdowały się w tym miejscu, no a finalnie wylądowały na Gmailu. To jest oczywiście tylko fragment możliwości tego rozwiązania. Niemniej, no, jeżeli wiemy, co dokładnie chcemy sprawdzić, to faktycznie jest to potężne narzędzie, aby mieć tą wiedzę i tą świadomość, jak naprawdę pracują pracownicy. Z takich rzeczy, które na koniec jeszcze warto zauważyć, jest tutaj jeszcze konsola zarządzająca, tak zwana Web Safetica. Ja ją pozwolę sobie w tej chwili uruchomić. I to jest konsola zarządzająca dla osoby nietechnicznej, czyli dla osoby, która nie ma takiej wiedzy, aby się tym rozwiązaniem sprawnie posługiwać. Pozwolicie Państwo, że tylko się zaloguję.
Tak ta konsola wygląda. Tutaj znajdziemy bardzo podobne informacje, jak te, które widzimy w konsoli zarządzającej, z tą różnicą, że no jest to w formie nieco bardziej przejrzyste. Możemy więc zobaczyć wykorzystywanie sprzętu, wykorzystywanie poszczególnych komputerów, eksploatacja urządzeń, kto, kiedy, ile czasu, jaki jest ruch sieciowy, jakie aplikacje są uruchamiane, jakie materiały są drukowane i to wszystko w bardzo przejrzystej formie. Całość tu jest oczywiście klikalna, aby automatycznie filtry się nakładały na te informacje, które faktycznie chcemy zobaczyć. W analizie zachowań, która jest tutaj po lewej stronie widoczna, zobaczymy tak naprawdę tych najmniej produktywnych pracowników, najmniej produktywne działania i oczywiście możemy też zobaczyć, dlaczego te działania zostały uznane za nieproduktywne. No w tym prostym wypadku było to po prostu korzystanie z internetu. Idąc krok dalej, jesteśmy w stanie zobaczyć, co w takim razie pracownicy w sieci robili, to znaczy na jakie strony internetowe wchodziły, więc są to powielone informacje z tamtej konsoli zarządzającej, którą pokazywałem przed momentem, z tą różnicą, że jak widzimy, są one nieco ładniejsze. Nie wiem, czy już o tym wspominałem, ale każdy z tych aspektów jesteśmy w stanie wyeksportować do Excela czy też do PDF-a w zależności od potrzeb. Z mojej strony w zasadzie jest to wszystko. Zachęcam do 30-dniowych bezpłatnych testów tego rozwiązania. Tak jak powiedziałem na początku, to rozwiązanie jest bardzo proste we wdrożeniu. 2-3 godziny i jest pełna informacja o tym, co właśnie dzieje się w naszej organizacji. Z mojej strony to jest wszystko. Bardzo serdecznie dziękuję za poświęcony czas i tak jak mówię, zachęcam do kontaktu. Do usłyszenia.